Ten dom był moim marzeniem. Nie tylko moim, ale moich dzieci i mojej żony. Mieszkamy od dwa tysiące szesnastego roku. Przeprowadziliśmy się z bloku, więc przepaść jest ogromna. Ale mieszka nam się naprawdę super, jesteśmy zadowoleni. Powierzchnia domu to jest dwieście pięćdziesiąt metrów. Cały dom jest ogrzewany pompą ciepła. Mamy zastosowane ogrzewanie podłogowe. Nie mamy żadnych grzejników ani kaloryferów. Dom jest w pełni inteligentny, to znaczy cały jest naszpikowany elektroniką. Jak liczyliśmy, zostało tu położonych około pięciu kilometrów przewodów. Wszystkie przewody są wpuszczone w bloczki. Elektrycy byli pod wrażeniem, jak prosto i szybko mogli wybruzdować ściany. Tak samo przewody wentylacyjne od rekuperacji również są wpuszczane w te bloczki na głębokość około piętnastu centymetrów. Nie było żadnych problemów, ani nie naruszyło to konstrukcji ściany. Znajomi mnie pytali, czy te ściany są wytrzymałe i można coś ciężkiego na nich wieszać. Jak widać, mamy telewizor osiemdziesiąt pięć cali, który bez problemu wisi, nic się nie dzieje. Całkowity proces budowy rozpoczął się w lutym dwa tysiące piętnastego roku. Tu mamy na przykład dwudziestego piątego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Dom był już w takim stanie, że był parter położony. Mnie nie trzeba było przekonywać. Dużo czytałem na temat y, tego systemu i jakoś po prostu mnie to przekonało. No, stwierdziliśmy, że zaryzykujemy. Na dzień dzisiejszy się opłacało, a tym bardziej w dobie, kiedy ceny y, materiałów budowlanych idą tak strasznie w górę, łącznie ze styropianem, więc uważam, że to jest duża oszczędność. Sam pracuję w branży budowlanej. Jeszcze w tym roku chcemy rozpocząć pierwsze budowy bliźniaków w systemie trzy E, gdyż chcę budować domy tak jak dla siebie.